Gdy Sekiro sprzedaje się lepiej niż trzecie Soulsy. Flesz.
You give us the fire.
Wszystko wskazuje na to, że już niebawem zapowiedziana zostanie nowa odsłona serii Call of Duty. Skąd pomysł? Całość wzięła się od tweetów gwiazd futbolu, które sygnalizowały wyjazd na event z tegoroczną odsłoną Koda. Mimo wielu niewiadomych wiemy, że po przerwie powróci tryb fabularny. Czekacie?
There is an island that lies.
Czego brakowało w Sea of Thieves? Jak widać, kampanii fabularnej. Dziś w sieci wylądował zwiastun Tall Tales, czyli swoistego story mode do gry. Segment zostanie dodany zupełnie za darmo w ramach update'u w opóźnioną lekko rocznicę gry, czyli 30 kwietnia. Czekać będą na nas zatem tajemnicze wyspy.
But this adventure.
I gdy wszystko z nowym Mortalem miało być idealne, przyszły straszne mikrotransakcje. Oczywiście wszystko można zdobyć bezlitosnym grindem, bo nagrody w systemie progresji są małe, ale koszt odblokowania pieniężny dla jednej postaci to około 2300 zł. Gracze reagują niskimi ocenami. Microtransactionality.
Raiden's armies are coming.
Dad used to bring us food home from the factory.
Co powiecie na surrealistyczne podejście do horroru? Jeśli czujecie taką potrzebę, to dziś twórcy Pathologic 2 zamieścili nową wersję demonstracyjną gry. Demo tegoż remake'u posiada unikalne zakończenie niczym to znane z zeszłorocznego Residenta. Aby otrzymać maila z grą, należy wejść w link, który znajdziecie w opisie.
And they lived happily ever after.
Coś cicho ostatnio o Falloutie 76, prawda? Ale by odświeżyć nieco ten, nie oszukujmy się, nie do końca udany twór, Bethesda wciąż wzbogaca go o nowe aktualizacje. Dzisiejsza dodaje do gry zarówno zestawy naprawcze mogące przywrócić stan naszego przedmiotu, a także aparat ProSnap Deluxe. Hej, znajdźki. A na koniec warto wspomnieć o pierwszym epizodzie drugiego DLC do ostatniego Asasyna. Uf, Pola Elizejskie, bo tak się zwie, ponownie przeniosą nas do zaświatów niczym w Origins. Duży nacisk postawiono na elementy fantastyczne i jak łatwo się domyślić, stoczymy wiele walk z postaciami z mitologii.
Hades stole me.
A BioWare ma skupić się na naprawie Anthem. Do widzenia.